Powstanie Wielkopolskie. Powstanie polskich mieszkańców prowincji poznańskiej przeciwko niemieckiej Republice Weimarskiej, toczące się na przełomie lat tysiąc dziewięćset osiemnaście do tysiąc dziewięćset dziewiętnaście. Polacy domagali się powrotu ziem pozostających pod zaborem pruskim w obrębie prowincji poznańskiej do Polski, umacniającej już w tym czasie niepodległość. Powstanie Wielkopolskie wybuchło dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemnastego roku w Poznaniu, w czasie wizyty powracającego do Polski Ignacego Jana Paderewskiego, który przybył dwudziestego szóstego grudnia do Poznania, owacyjnie witany. Tego samego dnia Paderewski wygłosił przemówienie do swoich rodaków licznie zgromadzonych przed hotelem Bazar. Nazajutrz swoją paradę wojskową na Świętym Marcinie urządzili Niemcy. Zrywano polskie i koalicyjne flagi, napadano na polskie instytucje. Doszło do zamieszek, w wyniku których wywiązała się walka, podjęta następnie przez oddziały kierowane przez Polską Organizację Wojskową Zaboru Pruskiego. Ale w tym odcinku skupimy się tylko na jednym powstańcu i będzie to charakterystyczny, trochę egzotyczny żołnierz, ponieważ pochodzący aż z Kamerunu, bohater Sam Sandi, afrykański zapaśnik, który walczył o wolną Polskę. Historia Powstania Wielkopolskiego pełna jest bohaterów, których życie to gotowy scenariusz na film. Jednym z nich był Sam Sandi, człowiek o niezwykłej sile, odwadze i wielu talentach. Jego historia pokazuje, że walka o wolność łączyła ludzi z różnych zakątków świata, kierujących się tymi samymi wartościami.
Sam Sandi urodził się około tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku w Kamerunie. Służył w armii francuskiej, walczył w pierwszej wojnie światowej, a później trafił do niemieckiego obozu jenieckiego pod Poznaniem. Po uwolnieniu obozu w Strzałkowie, bez wahania, dołączył do powstańców wielkopolskich. Wyróżniał się nie tylko imponującą posturą, ale też niezwykłą umiejętnością prowadzenia samochodu, wówczas rzadką i cenioną w działaniach wojennych. Na froncie pokazał odwagę, sprawność i determinację, stając się symbolem męstwa, solidarności i ponadnarodowej walki o wolność. Po powstaniu Sam pozostał w Polsce i szybko zdobył lokalną popularność. Był zapaśnikiem i artystą cyrkowym, którego pokazy siłowe przyciągały tłumy w Poznaniu i Warszawie. Pracował jako taksówkarz, portier i korepetytor języka angielskiego, a jego szlachetna postawa i zasada fair play zjednywały mu sympatię mieszkańców. Sandi znalazł w Polsce nie tylko dom, ale także miłość. Po ślubie z Łucją Woźniak osiedlił się na stałe w Wielkopolsce i angażował w życie lokalnej społeczności, między innymi w poznańskim lokalu Palmarium. Zmarł nieoczekiwanie w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Przyczyną jego zgonu było najprawdopodobniej osłabienie organizmu po licznych walkach. Sam Sandi był jednym z kilkuset cudzoziemców, którzy wzięli udział w Powstaniu Wielkopolskim, a jego historia przypomina, że odwaga i poświęcenie nie mają granic.